A ze mną Stanisław Rekut, pszczelarz z 40-letnim doświadczeniem, fachowo, proszę Państwa, ubrany w kapelusz, w odpowiednią kamizelkę. W takim stroju rzeczywiście idzie Pan do pracy?
Tak, każdy pszczelarz pracując osłania sobie zawsze twarz, czyli głowę i twarz, bo są to miękkie tkanki bardzo podatne na użądlenia i niebezpieczne są to miejsca. Natomiast bluza to wiadomo, rzecz ładna, piękna, jeżeli jest biała, może być innego koloru. No i narzędzia do tego potrzebne są, także tak pszczelarz pracuje, natomiast siatka czarna z przodu jest tą, że przez czarną siatkę dobrze widać, natomiast przez białą część, która jest z tyłu, no to widać tyle, co przez firankę, czyli obraz się, mgła robi się przez obraz.
Czyli nie jest to obojętne, jak zakładamy kapelusz, czarną siatką do przodu.
Zawsze czarną, bo przez czarną dobrze widać.
No dobrze, ale jest pan pszczelarzem z 40-letnim doświadczeniem, mistrzem pszczelarskim, strasznie trudne słowa, więc będzie pan wiedział, dlaczego się mówi, że ktoś jest pracowity jak pszczoła?
No albo mrówka, bo te owady są bardzo pracowite, bo pszczoła, żeby wyprodukować, czyli przynieść kilogram miodu, musi dokonać od 70 do 100 tysięcy lotów, przynosząc dużą ilość nektaru, który później zagęszcza i z tego mamy miód.
Tutaj teraz, proszę Państwa, uwaga absolutna skupiona na nas, dlatego że powiemy o czymś, co jest zupełnie nowe, o miodzie faceliowym. Dobrze zapamiętałam?
Tak, od moim doświadczeniu prawie 40-letnim mogę powiedzieć tak, to po raz pierwszy miałem okazję zebrać miód faceliowy. Jest to roślina siana jako przez rolników i tylko i wyłącznie, no oczywiście dopłaty z tego są, ale to tylko i wyłącznie na miód. Powiem, że miód wyjątkowy, taki odcień ma zielonkawy, posmak cytrynowy i ci, którzy raz spróbowali tego miodu, kupili pierwszy raz, to przyjeżdżali drugi, trzeci i powiem, że tak się szybko skończył, że nawet tutaj na to święto miodu już nie było co przywieźć.
No właśnie, miód faceliowy, który robi furorę, nowość, ale tej rośliny, jak sam pan mówi, tu w rejonach nie ma, trzeba by było ją specjalnie wysiać.
No tak, akurat tak się składa, że syn jest też pszczelarzem, mamy pasiekę, no już teraz podzieliliśmy sobie, ale jego teść, u którego na razie czasowo mieszka, posiał mu kilka hektarów, on ma duże gospodarstwo i w każdym razie tak, w tym sposobem zebrał taką ilość tego miodu, że po raz pierwszy mieliśmy czysty faceliowy.
Facelia, wyjaśnijmy, to roślina kwitnąca też pięknie jak wrzosy, bo wrzos wiadomo kojarzy się z fioletem, natomiast facelia chyba niebieska.
Tak, błękitna ona się nazywa, czasem ma odcień taki jasny, ale facelia błękitna, tak.
Ta była, bo tam jest natra, inne są ich tych odmiany. Natomiast stala, natomiast to nie jest ważne. Ważne to, że jest to chyba najbardziej miododajna roślina siana na miód.
Czyli co, musimy się obawiać, że Przemków i jego okolice, które słyną z tego, że mają miód wrzosowy ze znakiem unijnym, no to zastąpi teraz miód faceliowy i zamiast wrzosowych, fioletowych kul będziemy mieli błękitny?
Powiem tak, że ja co roku facelię wsiewam na nieużytkach tam, gdzie mieszkam i jest to domieszka do tych miodów lipowych z lata i co roku, to nie jest tak, że robię sam, po prostu założę ziemię, posieję, kupię. No w tym roku po raz pierwszy mamy, że mamy sami własne, bo miód już, ale ja u mnie w miodzie z wielokwiacie z lata zawsze jest facelia, bo jakaś domieszka. Trudno powiedzieć ile, ale na pewno jest.
Także czysto faceliowego być może nie znajdziecie, ale wszelkie inne miody tu w Przemkowie na pewno czekają na Was. Jeśli słyszeliście Państwo te hałasy za naszymi plecami, to znak, że motocykliści, bo także zlot motocykli odbywa się w Przemkowie w ramach Święta Miodu i Wina, dotarli już tutaj do parku, więc będzie w czym wybierać, jeśli chodzi o zakupy i będzie co podziwiać, chociażby przepiękne maszyny.